Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dziś z innego pojazdu, trochę mniejszego kalibru, ale nadal polskiego. Zaraz zrobimy prezentację tego wozu. Na wstępie bardzo chciałbym podziękować osobom, które zdecydowały się wesprzeć moje działania. Także bardzo wszystkim dziękuję za te wpłaty, które tam dostałem. No i one, tak jak mówiłem, odkładają się. To będzie w pierwszej kolejności, jak się uzbiera dana kwota, będziemy zaczynać Jelcza z silnikiem Detroit Diesla. Kto jeszcze nie wpłacił, a miałby taką ochotę, to w opisie jest numer konta. Kto chce, ile chce, ile może, to może sobie tam przelać na tą moją działalność, którą prowadzę, czyli ratuję te polskie wozy. Aktualnie na stanie kilka takich pojazdów posiadam. A dziś przedstawię Wam pojazd, który zakupiłem kilka miesięcy temu. Jest to Polonez Truck z roku 98 z przebiegiem 149 tysięcy, jak widzimy. Zaraz wyjdziemy. Truck LB, czyli krótka kabina, najdłuższy wariant paki. Tutaj jeszcze mamy z nadstawkami. Ten wóz tak wygląda on w środku. Mamy fotele. No nie wytarte jest trochę bajzel, ale to jest dostawczak. Deskę ja sobie przykrywam tutaj, żeby słońce jej nie, bo ona niestety pęka na słońcu, także ja to mam ponakrywane. Jest to Polonez Truck w wersji LB, a więc mamy długą pakę i krótką kabinę. To jest najdłuższa wersja trucka, jaka wychodziła. Pomijając Roya, on wtedy jest dłuższy, ale ma większą kabinę. To jest najdłuższa paka, o, w ten sposób, jaka wychodziła. Tak on wygląda w środku. Fotele dosyć niezniszczone, niepowycierane. Co mogę powiedzieć, są bardzo wygodne. Ostatnio trasa 600 km zrobiona. No szczerze mówiąc, nawet nie musiałem się za bardzo na nim poprawiać. Jak dla mnie jest przewygodny, a jak widzimy, jest on ubogi w regulację, bo możemy go tylko przesunąć przód, tył i pochylić oparcie, no ewentualnie jeszcze zagłówek sobie przestawić. Byliśmy Polonezem na zlocie Jelcza, w tym roku był Polonez. Także tak wygląda kabina.
W środku, no standardowo jak w Polonezie. Jest to wóz z 98 roku. Jeszcze nie był ani blacharsko, ani lakierniczo naprawiany. Ma swoje mankamenty oczywiście. Jak widzimy, doły drzwi przykorodowane, ale to jest tylko schodząca farba. Jeszcze błotniki nie były ściągane. Wszystko jest tak jak było. Z ciekawych rzeczy, które na nim jeszcze są, są takie naklejeczki, jak widzimy tutaj. Na przykład tu jest kolejna. Tam jeszcze mamy z ubezpieczenia. Jak wyjeżdżał jako nowy. O. Widzimy. No nie jest idealny, ale też nie jest zły. Tutaj jest jeszcze schowek u góry. Niestety nie działa wkładka, także nie wiem, co tam się znajduje. Tak wóz wygląda. Mamy jeszcze dealerskie ramki. Na tym wozie nam się zachowały i te tablice rejestracyjne są to tablice, pierwsze tablice tego samochodu. Na tych tablicach wyjechał od dealera. Paczka niezniszczona, co widać po burtach. Słabe światło. Ale jak widzimy, burty, blacha jest niezniszczone, ponieważ ten pojazd jeździł w firmie, która zajmowała się produkcją makaronu. Także o tyle miał dobrze, że nie woził ciężko i że ktoś go trochę poszanował i nie zniszczył. No tam trochę moich rzeczy. Koło zapasowe wrzuciłem do środka. Ono było tu pod spodem, tak jak jest fabrycznie miejsce, ale ten koszyk na koło był lakierowany i jeszcze tego nie założyłem, a na trasę potrzebowałem mieć zapas ze sobą, więc wrzuciłem sobie na paczkę. Tak to wygląda z tyłu. Tu mamy podgląd na przód i komora silnika. Jest to dobrze znana wszystkim tym, którzy mieli Poloneza bądź jeździli, jednostka 1,6 litra. Czysta benzyna w tym przypadku, ze wspomaganiem na jednopunktowym wtrysku bądź monowtrysku, można to różnie określić. Tutaj mamy sterownik silnika.
Tak wygląda komora. Oczywiście ja po zakupie wymieniłem już olej i filtr powietrza i oleju. Jeszcze mam do wymiany paski osprzętu i pasek rozrządu. No wiadomo, świece, nie świece, ale olej wymieniłem z tego względu, że bardzo dawno nie był wymieniany, bo był czarny. Tam zamieszczę zdjęcia, o ile uda mi się je ściągnąć, jak wygląda, co było w filtrze powietrza. Także no niestety nie był za bardzo zadbany ten samochód. A potem ludzie się trochę dziwią, że to wszystko się psuło. Ale teraz tak, olej zalany ma 5W50. Był zalany do maksimum. No i mamy maksimum. Także jak widać 1000 km, ponad 1000 jest od wymiany już zrobione. Nie pobiera. Także no jestem zadowolony z tego pojazdu, bo zupełnie przypadkiem go kupiłem, nie planowałem. Pewnego razu odpaliłem OLX-a, mówię, zobaczę z ciekawości, jakie są polonezy. I akurat ten był. Także nie wiem, jeżeli ogląda pan, od którego kupiłem, to pozdrawiam. Jak pan widzi, Polonez ze mną nie ma źle, bo pan dzwonił, chciał odkupić ode mnie, później go z powrotem. Z rzeczy, które musiałem zrobić, to był tak, wiadomo, olej, filtry. Teraz na trasę musiałem wymienić opony z przodu, bo tu jeszcze były dębice spękane, na których strach było jechać. Hamulce z tyłu, ale to jest, zaraz nagrywałem przebieg prac, już po rozebraniu co prawda, ale to tutaj zaraz będziecie widzieć, jak to wyglądało. A przy okazji, jak już było rozebrane, do proszkowego lakierowania trafiły tarcze kotwiczne, bębny, co by to wszystko ładnie, ładnie tam było, nowe szczęki, nowe cylinderki. Także teraz będzie wszystko elegancko. Jak już to wcześniej rozebrałem, to teraz postanowiłem wam coś nagrać i pokazać, bo każdy mówi, że wozy słabej jakości, psuły się często. Proszę zobaczyć, tu mamy czysty wkrętak, na czym pracowały łożyska w tym samochodzie. Tu nie było oleju. Pracowały na rdzy, takie błoto z rdzą, o, na czymś takim to jeździło. A rozebrałem tylko dlatego, że pojawiały się już dziwne, dziwne dźwięki stąd.
No i niestety łożyska do śmieci. To samo jest od wewnętrznej strony. O, proszę zobaczyć, co to jest. A później ktoś się dziwi. Ostrości nie ma. Albo mówi, że to były nietrwałe pojazdy, się psuły. A jak to miało dobrze pracować na czymś takim? O, proszę zobaczyć, co to jest. O. O. Także teraz wszystko rozebrałem, wyjąłem mechanizm różnicowy. Te łożyska tutaj od mechanizmu są dobre, więc ich nie będę ruszał. Tamte łożyska zewnętrzne już mam uzbrojone, nowe założone z uszczelniaczami, nowe pierścienie. Także teraz trzeba to wszystko wymyć i będziemy montować. Co jest w moście, co tu się znajduje na całej długości? Ten syf, który pokazywałem, ta rdza. O, ona jest u góry wszędzie. To jest strona, której jeszcze nie czyściłem. O, tak wygląda po stronie. Spróbujemy ostrość złapać. Tak wygląda po stronie, którą już wstępnie wyczyściłem. Nie ma rdzy. Jest tylko delikatny taki brązowy nalot. Ale to już jest benzyną ekstrakcyjną wypłukane. Także no, jest czyściutko. A gdyby ktoś się zastanawiał, jak takie coś wyczyścić, to mamy tutaj do wiertarki założone druty spawalnicze i szmatę zawiniętą na końcu. I zaraz, nie wiem, czy jedną ręką ogarnę. O. I w taki sposób właśnie czyścimy to w środku, płukamy, później powtarzamy, aż będzie czysta tak jak z tamtej strony.
Mechanizm różnicowy przygotowany do montażu. Nasmarowałem łożyska od razu. Podkładki dystansujące. Także wkładamy mechanizm różnicowy w półosie już z uzbrojonym osprzętem i potem zostanie tylko zakręcić pokrywę, zalewać olej i montaż hamulcy. A więc tak, hamulce już po stronie prawej mamy złożone, nowe cylinderki, nowe szczęki. Teraz tylko przygotować bębny i montaż. Także hamulce z tyłu, łożyska zewnętrzne na półosiach, olej od razu wiadomo, w mechanizmie różnicowym i tak ten wóz wygląda. Oczywiście jeszcze jest katalizator w nim, też się zachował. Także no jest to bardzo przydatny wóz, zwłaszcza jak w tym przypadku, jak mam ciężarówki, cokolwiek wrzucić, przewieźć. Ostatnio do Jelcza woziłem rzeczy do proszkowego lakierowania, nie było czym, jeszcze nie miałem Poloneza. Trzeba było do osobówki wciskać, siedzenia składać. Teraz można paczkę otworzyć, ładnie sobie załadować, zawieźć, przywieźć, nic się nie stanie, ani się nie poobdziera, nie zniszczy. Także jak widzimy, to jest kolor zielony. Nie wiem, czemu on w tym świetle wygląda tak, na taki jakiś niebieskawy. Tak jak mówiłem, jeszcze nie był ten samochód dotykany przez żadnych blacharzy, żadnych lakierników. Jest zdrowy, oczywiście nie wymaga tu napraw blacharskich, poza naprawami lakierniczymi, no i maska, ale maska to wymaga wymiany, bo tego nie będę naprawiał. Zaraz ktoś ją troszkę tutaj ratował. No ale tu jest dziura, pęka, także to trzeba będzie wymienić. Kierunkowskaz muszę wymienić. Tak nam ten wóz wygląda. To już jest jako na plusie, na Karo plusie. Czyli już mamy jajkowate kierunkowskazy. Inny kształt zderzaka. Dla osób, które nie wiedzą, jak rozróżnić, może podejdę z drugiej strony, będzie lepiej widać. I deska plusowa. Oczywiście bez klimatyzacji, bez radia. Fabrycznie zaślepka.
I tak wóz wygląda. Drzwi się zamykają. Jak w nowym. Także tyle by było z Poloneza. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie. Coś na pewno jeszcze tam znajdę do pokazania.